Hej, jesteśmy dzisiaj w Nowym Targu i przyjechaliśmy na lody. Jest z nami dzisiaj na pokładzie Natalia. Przywitaj się, Natalia.
Cześć. Ale ja...
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Idziemy obecnie na lody. Nowotarskie lody.
above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Dobre, Michał?
Chcemy iść do auta i potem będziemy się zapinać i potem będziemy jechać na kebab oczywiście.
Yeah. Feel like a dynamite.
Jemy sobie loda z Nowego Targu i idziemy na rynek.
Na kebab.
And don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly up.
A teraz pojedziemy chyba na lotnisko. Zresztą na lotnisko jeździmy tu zawsze, jak jesteśmy w Nowym Targu sobie poglądać. Dzisiaj tam pojedziemy chyba troszkę w innym charakterze, po co innego. Jest z nami.
Jada.
Byliśmy tutaj wczoraj, ale lało jak cebra. A dzisiaj troszkę wieje, zobaczymy jak.
Się już nie z cebry, tylko z cebra.
Tak, zawsze mówiłem z cebry. <laughs>
17 latach mam zastrzeżenia odnośnie tego, co powiedziałeś na samym początku, że przyjechaliśmy tutaj na lody i chyba na lotnisko. Moim zdaniem powinno to zabrzmieć, że przyjechaliśmy tutaj na lotnisko i chyba może na lody. Tak by było bardziej prawidłowo.
No nie wiem.
No więc to była po prostu ściema. Od samego początku.
I've been Flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Patrz. Widzisz to i to?
No. To dlaczego chcesz skakać? A ty? Chciałbyś skakać?
Nie. Ja chciałam by, ale trochę się boję.
A co wy tu robicie?
Siedzimy. I czekamy, aż tata się sprawdzi. Raczej do nas przyjdzie albo nie. Raczej nie.
Mów.
I raczej pójdzie do samolotu.
Mhm. I?
Skoczy ze spadochronu, to będzie jak zawsze długo trwało. Ale my zjemy tubkę końcową.
Okej.
Ja sobie zjadłem pół.
Jaki kolor? Nie dowiem się. Trudno. Jak ci się dzisiaj podoba na lotnisku? Super, super, prawda? Normalnie adrenalina skoczyła nam do takiego poziomu, że szok. Dzieci. Michał, Zuzia, jak wam się podoba?
Super.
Super.
No trochę super.
No. Dobrze, że ciocia jest z nami. Przynajmniej czujemy, że jest dzisiaj wyjątkowo.
Chociaż jesteśmy wszyscy bez taty. Ale może dalej nam kołuje jeden.